To nie jest pełna lista objawów ubocznych.
I can pull up scientific studies left and right that have been condemning these popular drugs now for more than a year.
Mogę przytoczyć różne prowadzone w ostatnim roku badania, których wyniki są niekorzystne dla tych leków. A tymczasem leki przyjmują ludzie, którzy sądzą, że tego potrzebują.
But by the time it filters down to the people who believe they need them, for many of them, it's too late.
Dla wielu jest już za późno.
You'll put up with this kind of stuff because you think that you've got to do it.
Człowiek bierze te leki, bo wydaje mu się, że to konieczne. Że musi je zażywać, bo inaczej umrze.
You think you've got to take these drugs. I mean, because otherwise you're going to die.
Chodzi jak na szpilkach, widzi, że brzuch wzdęło mu, jakby zjadł dwa arbuzy.
And so you'll limp around and you'll put up with the pins and needles in your feet, and you'll think, that, oh, well, my belly's all bloated out, and it feels all like I'm, you know, like I've eaten two watermelons.
Ale uważa, że to i tak lepsze od alternatywy.
But it's, you know, it's better than the alternative. And it's like,
Tylko nie wiemy, jaka jest ta alternatywa.
I don't know, what is the alternative?
Czy kiedykolwiek podawał pan w wątpliwość diagnozę?
No.
Nie. Czy wolno nam podawać AIDS w wątpliwość?
Hey, I'm Christine Maggiore.
Dzień dobry, nazywam się Christine Maggiore.
I'm convinced it's wrong to encourage HIV testing and to administer death sentences to people who test positive.
Uważam, że niesłusznie zachęca się ludzi do robienia badań na HIV i rozdaje wyroki śmierci tym, u których wynik jest pozytywny.
The HIV test is well documented to cross-react with numerous non-HIV antibodies that can be found in normal, healthy people.
Wiadomo, że test na HIV wchodzi w reakcję z różnymi obecnymi w organizmach ludzi przeciwciałami, nie mającymi związku z HIV.
They read these as HIV antibodies and give a positive test result.
Uznaje się je za przeciwciała przeciw HIV i wynik testu wychodzi pozytywny.
Cold, flu, flu shots, hepatitis, herpes, rheumatoid arthritis, other immunizations, and pregnancy can read as HIV positive on these tests.
Przeziębienie, grypa, zapalenie wątroby, opryszczka, reumatoidalne zapalenie stawów, szczepionki, ciąża – to wszystko może dać pozytywny wynik testu.
Pregnant women who test positive are told they have to take this AZT or abort.
Kobietom ciężarnym, u których test da wynik pozytywny, mówi się, że muszą brać AZT lub przerwać ciążę.
That's an actual AZT label.
Oto etykieta z AZT, to chemioterapia.
AZT is a chemotherapy. It's a known carcinogen.
Wiadomo, że ta substancja jest rakotwórcza i niszczy łańcuchy DNA.
It works by destroying DNA chains as they're forming in the body. It causes severe anemia, so severe people need blood transfusions.
Powoduje poważną anemię do tego stopnia, że ludziom potrzebna jest transfuzja.
It causes muscle wasting, neuropathy, diarrhea, dementia, spontaneous abortion, fetal deformities, and lymphoma.
Powoduje osłabienie mięśni, neuropatię, biegunkę, demencję, poronienia, chłoniaki.
As we meet here today, there are parents across the country who risk losing their children to state custody for their refusal to give their children AZT.
W całym kraju rodzice ryzykują, że odbierze im się prawa rodzicielskie, bo nie chcą podawać swoim dzieciom AZT.
Next week in Eugene, Oregon, the parents of an HIV-negative baby are being charged with negligence and intent to harm for objecting the orders to give their baby AZT.
W Eugene w stanie Oregon rodzice dziecka, u którego nie wykryto HIV, są oskarżani o zaniedbanie i chęć zaszkodzenia dziecku, bo odmówili podawania mu AZT. Ojciec tego dziecka ma negatywny wynik testu.
This baby's father is HIV negative, his sister is HIV negative, and he's HIV negative.
Jego siostra ma wynik negatywny i ono samo ma wynik negatywny.
But since his mother came up positive on the HIV antibody test, the state says that they must give this HIV negative baby AZT, and she cannot breastfeed him.
Ale ponieważ matka jest seropozytywna, władze nakazują podawanie niezakażonemu dziecku AZT i zabraniają karmienia go piersią. To nie polityka opieki zdrowotnej, tylko obłęd.
This isn't public health policy, this is madness.
Nasza lekarka przyszła go obejrzeć, zbadała i powiedziała, że wygląda świetnie.
Said he looked great. He apparently was very healthy, and all his vitals were working right, and everything was good.
Był zdrowy, wszystkie narządy pracowały prawidłowo, wszystko było w porządku. Silne, zdrowe dziecko.
He looked like a good, strong, healthy baby.
Ale postanowiliśmy jeszcze porozmawiać z pediatrą specjalizującym się w chorobach zakaźnych.
But would we consider a visit from this infectious diseases pediatrician? She came by and looked at Felix and also agreed that he was a very healthy looking baby, looked fine, but urged me to stop breastfeeding right away and to start the AZT treatment for him.
Przyszła, obejrzała Feliksa i też powiedziała, że wygląda bardzo zdrowo, ale kazała natychmiast przestać go karmić piersią i zacząć podawać AZT.
That was really the best thing to do in this case.
Stwierdziła, że to najlepsze, co możemy zrobić.
So we talked with her for a little while about
Porozmawialiśmy z nią przez chwilę i wyjaśniliśmy, dlaczego tego nie chcemy.
why we had decided not to, and that we really had based our decision on a lot of research and a lot of soul searching and
Nim podjęliśmy tę decyzję, zbadaliśmy dogłębnie sprawę i wzięliśmy pod uwagę wszystkie dane na temat naszego zdrowia, zdrowia mojej córki i mojego.
of just kind of the basic information that we had about our own health and the health of my daughter and especially my health.
Lekarka zareagowała dość stanowczo.
She was just rather strident and informed me that she would be going to the ethics board of the hospital and would be consulting with the hospital's attorney.
Powiadomiła nas, że porozmawia z komisją etyczną szpitala i skonsultuje się z prawnikiem szpitala.
The petitioner from juvenile court walked in my room with a Eugene police officer,
Do pokoju wszedł przedstawiciel sądu rodzinnego z policjantem. Umundurowanym policjantem z bronią, krótkofalówką, notesem.
a police officer with the gun and the holster and the radio and the little book and I mean the whole uniform and everything.
Powiedziano mi, że naprawdę muszę przestać karmić piersią i zacząć podawać Feliksowi AZT.
Basically, I was told that I really needed to stop breastfeeding right away, and I really needed to start giving Felix AZT right away.
Przestraszyłam się.
And at this point, I was in a panic.
Zadzwoniłam po pielęgniarkę i poprosiłam, żeby przyniosła lekarstwo.
And so I hit the <laughs> buzzer, told the nurses to please come in now and bring the formula bottles and the bottles.
Zaczęłam mu je podawać.
And <laughs> I would start it right then. So <laughs> that's what we did.
Podporządkowaliśmy się im.
But it didn't make any difference because we were already caught
Ale to już było bez znaczenia, bo zaczął się cały ten proces.
in the process. Didn't make any difference. So I realized then, I read the paper, that my son was no longer
Dostałam zawiadomienie, że mój syn nie jest już pod moją prawną opieką, tylko pod opieką stanu Oregon.
in my custody, in my legal custody, and that he was, as of that moment, under protective custody of the state of Oregon, and that they would leave him with me.
Ale że zostanie przy mnie.
But with those kind of orders and that kind of paper in your hand, you realize that nothing is certain.
Kiedy człowiek dostanie takie powiadomienie, zdaje sobie sprawę, że niczego nie może być pewien.
I would put it in a syringe without a needle on it, and I put this little teeny tiny tube on the end of The syringe.
Bierze się strzykawkę bez igły, tylko z cieniutką rurką.
And then I would tape the tube, the end of the tube onto my finger.
Muszę przykleić taśmą rurkę do swojego palca.
And then I would squeeze the syringe and I'd watch that medicine go down the tube until it got right to the end.
Wciskam tłoczek strzykawki i patrzę, jak lekarstwo spływa aż do końca rurki.
And then I would put that finger in
Wtedy wkładam